Widzowie, ten gruby policjant znowu zamknął mnie w więzieniu, to już jest trzeci raz w tym tygodniu, ja już mam tego dość po prostu i muszę uciec z tego więzienia, ale nie zrobimy tego w zwyczajny sposób, ponieważ dzisiaj użyję do tego cheatów. Tak, dobrze słyszycie, będziemy cheatować, aby uciec z więzienia w Robloxie, więc zobaczymy, czy nam się to uda. Oglądacie koniecznie ten film do końca, a my, słuchajcie, kupujemy cheaty. Za tysiąc pięćset robuxów możemy w tej grze kupić cały pakiet cheatów, naprawdę bardzo różne mamy możliwości, dlatego kupujemy to za tysiąc pięćset robuxów, let's go! Dobra, w tej gierce jednak to się dostaje za darmo i zobaczcie, nagle mam osiem supermocy, osiem cheatów, dlatego będziemy sobie po kolei każdy testować. Dobra, tu mamy God Mode, na przykład <gasps> jest tryb Boga, możemy być nieśmiertelni, albo tryb Spidermana. Dobra, naprawdę ciekawe są tutaj rzeczy, ale my użyjemy sobie może Speed Boosta, czyli taki napój, który nam daje prędkość. O, i dzięki temu jesteśmy szybcy. Dobra, no to let's go. Teraz szybko sobie uciekniemy z tego więzienia. Dobra, koniecznie oglądajcie ten film do końca, bo może to być naprawdę bardzo ciekawie. Takie, słuchajcie, myślę, że y, mało kto z was cheatował właśnie uciekając z więzienia. Chyba że mamy tutaj jakichś cheaterów, no nie wiem. Dobra, skaczemy, proszę bardzo, proszę bardzo. No teraz to szybciutko nam idzie, patrzcie tylko na to, ej, elegancko. A patrzcie, jak wyrolujemy tego gościa. Klikamy, on nawet, ten policjant nawet nic tam, słuchajcie, nie zrobi. Czy on się właśnie spierdział? On się spierdział, fuj, muszę stąd uciekać jak najszybciej. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale puścił takiego bona, że aż pokrzyłem tutaj przed komputerem. Nie, no to jest coś niesamowitego, słuchajcie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, ponieważ dobijamy razem pięćdziesiąt tysięcy. Będzie super, jeżeli nam się uda. Wspólnymi siłami dobijamy, tak więc słuchajcie, to będzie nasz wspólny sukces, jeżeli nam się uda. Dobra, kopiemy się na dół i nie no, na tym speedzie to jest naprawdę przeepicko. Patrzcie, ja to sobie robię bez żadnego problemu. I tak, i tak, i let's go. No elegancko po prostu. I zium, i zium. Oj, dobra, zginąłem pierwszy raz. Napojem na szybkość możemy to zrobić bez żadnego problemu, ale teraz zobaczymy sobie napój na skakanie, tak, ponieważ ten napój da nam, słuchajcie, moc skoku. Będziemy mega dużo skakać, mega wysoko, dlatego zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie działać. Dobra, zobaczymy, które będzie bardziej, bardziej warto kupić. No fajne te cheaty, fajne te cheaty, fajnie się można pobawić. Dobra, rozwalamy tą kratę i teraz pyk, od razu tutaj. Patrzcie tylko na to, nie musimy nawet nic zrobić, zobaczcie. Czasami ten skok też może być jednak przeszkadzający tak w sumie, dlatego że zobaczcie, jak się obijam o sufit, to mnie tak właśnie spowalnia trochę. Przez to tak mogę dziwnie skakać. No dobra, ale i tak całkiem spoko, bo to jest taka zwiększona grawitacja w sumie. No i, i tak jest naprawdę bardzo spoko. Dobra, klikamy sobie guzik, a teraz uwaga, goni nas, ten, goni nas ten policjant, a my pyk, od razu tutaj i let's go, uciekliśmy mu. Dobra, to też jest kozackie. Nie będziemy robić ze wszystkimi cheatami do końca, bo to w sumie nie ma sensu po prostu, bo widać, który cheat jest dobry, a który nie i który warto kupić. Jestem naprawdę ciekawy, który będzie najlepszy, no pewnie ten, który nam daje nieśmiertelność, czyli ten tryb Boga, tryb admina tak zwany. Dobra, lecimy sobie teraz tutaj, zobaczcie tylko na to, ja w to nie wierzę. My to dosłownie robimy wszystko, słuchajcie, na raz. Trzy poziomy na raz sobie robimy. No dobra, mi się jednak szybkość bardziej podobała niż ten właśnie skok, ale teraz, słuchajcie, przetestujmy sobie innego cheata, czyli paralizator. Będziemy mo- mogli paralizować właśnie, paralizować, tak się mówi? No nie wiem. No chyba tak, będziemy mogli paraliżować właśnie tych, słuchajcie, ochroniarzy, tych policjantów, także zobaczymy, czy nam się to uda. Tutaj on nam nie pomoże w przejściu tego obby zazwyczaj, ale po prostu w pokonaniu tych strażników, prawda? Bo akurat paralizatorem, no to nie przelecimy sobie całego poziomu, ale będziemy mogli zaatakować policjantów, więc jestem bardzo ciekawy, jak to właśnie będzie działać. Dobra, przeskoczmy sobie, przejdźmy do tego etapu właśnie z tym policjantem i zobaczymy, czy my go będziemy mogli sparaliżować i jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Dobra, zbliżamy się tam, wezmę sobie paralizator I uwaga, dobra, o nie, on się spierdział, fuj, musimy go sparaliżować za to. Uwaga, dobra, i pyk, paralizator. Nie działa? Jak to nie działa? O, sparaliżowany. Let's go, dobra, on się po prostu zatrzymał. A, ale jak, jak go dotkniemy, to i tak nas zabija. A, to taki średni ten paralizator. Spodziewałem się czegoś lepszego, tak szczerze mówiąc. No dobra, przetestujmy sobie teraz innego cheata, bo ten paralizator to taki dosyć nudny. Dobra, przetestujmy sobie teraz jetpacka. Wow, ej, będziemy mogli latać? Uwaga, la, my latamy, ej, co jest? Ko- przekozackie to jest. Ej, to jest zbyt mocne, zbyt mocne, możemy sobie latać dosłownie. Dobra, bierzemy jetpacka i proszę bardzo. Dobra, lecimy sobie w górę. Tutaj to mo- możemy cały etap tak naprawdę ominąć. Ej, to jest zbyt mocne, naprawdę. Dobra, teraz w dół sobie lecimy i uwaga, nie no, to jest za mocne, za mocne, patrzcie na to. Każdy sobie tu lata na jetpacku. Dobra, klikamy guzik. No dawaj, chodź policjancie, chodź. A, żartowałem, mam jetpacka. Patrzcie, jaki ten ksit jest kozacki. Ej, naprawdę, tutaj warto kupować ksity w tej gierce. Jetpack to jest do tej pory coś najlepszego, bo tutaj praktycznie nie ma możliwości, żeby zginąć. To jest tak, słuchajcie, zbyt mocne. To jest tak zbyt mocny ksit, że na nim się po prostu nie da zginąć, bo dosłownie możemy latać i nikt nam nic nie zrobi. Dobra, lecimy. Lecimy z tym jetpackiem znowu, proszę bardzo. I pyk, i pyk, let's go, ej, patrzcie. Nie, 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 kula się zbliża, kula się zbliża. Uuu, w ostatniej chwili. Dobra, spróbujmy to zrobić teraz do końca. Nie wiem, czy z jetpackiem jestem szybszy, czy raczej wolniejszy, czy to się nie zmienia, nie wiem, ale spróbujmy. O nie, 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 nie. Aj, zginąłem niestety. Hmm, wchodzić po drabince? Nie, ja nie muszę, mam ksita, spoko, lecę sobie jetpackiem, proszę bardzo. Ej, to jest zbyt kozackie, naprawdę, ja już to mówię któryś raz, ale naprawdę ten ksit jest zbyt mocny. Widzowie, wy za to musicie zostawić łapkę w górę, naprawdę, i subika z dzwonkiem też. Dobra, a teraz przetestujmy sobie na przykład tego cheata, co to jest? Uwaga, czy to będą lasery z oczu? Tak, telepatia! Zaraz, słuchajcie, zobaczycie, bo dzięki temu, że mamy właśnie te lasery w oczach, to my będziemy mogli sterować innymi graczami. Znaczy nie graczami, tylko tymi ochroniarzami właśnie. Zaraz zobaczycie. Bierzemy sobie tutaj siódemeczkę i uwaga, let's go. Dawaj, dawaj, dawaj. Co jest? Nie działa to? O, dobra, mamy pewien problem. Nie, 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 no proszę, proszę, dlaczego to nie działa? Ej, czemu to nie działa? O, działa, patrzcie, dobra, złapaliśmy go i teraz możemy nim sterować, widzicie to? Dosłownie mogę sobie z nim robić co chcę, mogę go na przykład do celi wsadzić, tak więc to jest przeepickie. On się spierdział, fuj, idź stąd, o mój Boże, dobra, aż się przestraszyłem. Spierdział się i aż go wypuściłem po prostu, tak był, taki ten jego bąk był śmierdzący, ale on z tego słynie, że jego bąki są naprawdę bardzo śmierdzące. Dobra, to myślę, że ten cheat jest naprawdę bardzo fajny, ale nie będziemy go testować dalej, bo w sumie nawet nie ma po co, no sprawdziliśmy na jednym ochroniarzu. Dobra, lecimy dalej, proszę bardzo, zrzućmy go tutaj. O, pyk, zrzucony. No dobra, zostały nam jeszcze trzy ksity, tak więc sprawdźmy sobie teraz tą oto broń. Co to jest za broń? <gasps> To nas przyciąga tam, gdzie my chcemy. Ej, dobra, to jest przekozackie, spróbujmy to sobie zrobić. To jest naprawdę mocne, bo możemy dzięki temu ominąć tak naprawdę każdy poziom. Zaraz zobaczycie, zaraz wam wytłumaczę dokładnie, o co tutaj chodzi. Dobra, jesteśmy teraz na przykład na tym poziomie. Weźmy sobie tą broń i teraz naciśnijmy tutaj. Proszę bardzo, i to nas tutaj teleportuje. Ej, to jest zbyt mocne, serio. Teraz tutaj, proszę bardzo, i cały poziom ominięty. Ej, zbyt mocne, naprawdę. Dobra, spróbujmy sobie to zrobić tutaj, bo to może wyglądać naprawdę przeepicko właśnie na tym, na tym policjancie. Dobra, klikamy, proszę bardzo. I teraz Szybko! O, o, nie zdążyłem. Cheat jednak nie jest aż taki mocny. Dobra, teraz tam lecimy, proszę bardzo. I teraz tutaj, szybko, szybko. O nie, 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 nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć. A, dobra, ucieczka, szybko. Jednak nie wypaliło wszystko tak, jakbym chciał. O, dobra, na szczęście go zgubiłem mniej więcej. Dobra, spróbujmy sobie w takim razie wejść tutaj na tą rurę. Dobra, i teraz naciśnijmy tam. Czy nas to przeniesie tam? Yy, o, dobra. Ej, to jest trochę zepsute. Nie do końca to jednak działa, nie fajnie. Aha, pomocy, zostaw mnie, grubasku. O, dobra, na szczęście zostawił. Spróbujmy teraz tam w takim razie. No patrzcie, ja klikam, a to w ogóle mnie w inną stronę dosłownie. Nawet się teraz ruszyć nie mogę. Nie no, ten cheat jest akurat bezna beznadziejny, bo jest dosyć zbagowany. Zostały nam dwa ostatnie cheaty i jeden to jest moc Spidermana, a drugi to jest tryb Boga, że jesteśmy nieśmiertelni, więc tryb Boga zostawiamy sobie na koniec, a teraz mamy tryb Spidermana i jak to działa? To jest podobnie jak chyba z tą bronią. O, ale widzę, że troszeczkę lepiej, bo coś tutaj bardziej, słuchajcie, to działa z tego, co mi się wydaje. Dobra, zróbmy zaraz tam, proszę bardzo. O, działa to chyba lepiej, widzę, niż tamta broń, tak mi się wydaje. Dobra, no przetestujmy sobie jeszcze. Do tamtej broni nie było warto kupić, bo była ona bardzo zbagowana, ale zobaczymy, czy to będzie warto kupić. Dobra, spróbujmy się teraz tam przenieść. Tak wiecie, o, dobra, teraz to już dużo lepiej działa, więc teraz pójdźmy sobie tutaj. Wow, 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 coś się tutaj zepsuło. Dobra, klikamy przycisk, proszę bardzo. I teraz uciekamy, słuchajcie, z tą mocą Spidermana, na przykład gdzieś tam, proszę bardzo. O, dobra, no i to już działa dużo lepiej. Moc Spidermana jest całkiem spoko. Dobra, lecimy tutaj, proszę bardzo. O, jest, dobra, no i to działa, to działa naprawdę bardzo fajnie. Jest to podobne jak ten, jak ten właśnie pistolet, który nas przyciągał, ale ta moc Spidermana działa dużo, dużo lepiej. Dobra, skopię, skopiemy się na dół i przetestujmy na tym poziomie, który wcześniej nie wypalił z tą bronią. Zobaczymy na przykład tutaj. Uuu, uuu, patrzcie, wszystkie poziomy przelecone dosłownie. Ej, zbyt kozackie to jest. Moc Spidermana, uważam, że jest to jedna z najlepszych mocy. Dobra, lecimy teraz tam. Oj, co się tu stało? Ej, nie! Wow, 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 prawie bym wpadł do lawy. Jestem ciekawy, jak to będzie działać z tą kulą właśnie. Czy słuchajcie, dzięki temu będziemy mogli wszystkie, wszystkie, słuchajcie, poziomy ominąć na tej kuli. Zobaczymy. Dobra, polećmy sobie tutaj. Okej, bo widzę, że te moce Spidermana, dzięki tej mocy właśnie jesteśmy też bardzo szybcy. Tam więc, o, patrzcie na to, dosłownie pięknie sobie to zrobiliśmy w dziesięć sekund, naprawdę bardzo spoko. Dobra, i został nam ostatni cheat, czyli tryb Boga, tryb admina i zobaczcie tylko na to, jak ja teraz wyglądam. Właśnie go włączyłem i słuchajcie, teraz jestem nie dość, że nieśmiertelny, to jeszcze mogę sobie ustawiać prędkość, z jaką chcę chodzić i jeszcze skok, z jakim chcę skakać. Tak więc to jest zdecydowanie za mocne. Dobra, próbujemy to, słuchajcie, zrobić. Zmniejszę sobie tylko skok, okej, i lecimy. Dobra, dajmy sobie prędkość na pięćdziesiąt, chociaż w sumie to bez różnicy, bo patrzcie, ja teraz mogę sobie spaść na dół, a i tak nie zginę. Zobaczcie tylko na to, to jest przepiskie. Dobra, teraz sobie dajemy moc skoku na przykład sto siedemdziesiąt i wracamy, proszę bardzo, ej, zbyt mocne. Dobra, teraz lecimy tutaj, spadliśmy na kolce, to nic, bo nawet tego nie zauważyliśmy, jesteśmy nieśmiertelni. Ale czy to działa na tych strażników?
To działa, nie gadaj, ej, za mocne, naprawdę. Brakuje mi tylko tutaj przechodzenia przez ściany. Jakby było przechodzenie przez ściany, to już by było naprawdę bardzo mocne, ale i tak jest naprawdę mega spoko. To widzę, że tutaj jest ta moc skoku zbagowana, bo mam ustawioną moc skoku na najmniejszą, a no widzę, że i tak skaczę bardzo wysoko i coś się tutaj bardzo psuje. Dobra, i lecimy, pyk, proszę bardzo, jesteśmy nieśmiertelni, możemy robić co tylko chcemy. Dawaj, kulo, leć na nas, uwaga. Wow, dobra, tylko nas lekko przygniotły, ale nic nam nawet nie zrobiła. Patrzcie, trzy sekundy i wszystko jest załatwione, jest już pół oby jest zrobione, w dziesięć sekund dosłownie. Dobra, teraz lecimy tutaj do góry, niczym się nie przejmujemy, bo co, jak spadniemy, to nic, nie zginiemy nawet. Zdecydowanie ten cheat jest najmocniejszy, ponieważ jesteśmy nieśmiertelni. Chyba najbardziej mi się podoba ten cheat. Wy napiszcie w komentarzu, który wam się najbardziej podoba. Wow, proszę bardzo. A teraz lecimy z tym poziomem. Góry od razu się wybijamy i wszystkie poziomy, słuchajcie, są ominięte. Tak o, nie no, to jest naprawdę za mocne. Mega polecam wam, słuchajcie, używać tych cheatów w tej gierce, ponieważ są one po pierwsze darmowe, a po drugie, no to twórca po prostu pozwala na używanie ich, dlatego nie cheatujcie w prawdziwych grach, w sensie prawdziwych cheatów nie, nie używajcie, ale te cheaty są w stu procentach ok, więc naprawdę bardzo warto sobie je użyć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i do zobaczenia jutro na kolejnym odcineczku, więc pa pa!